Szanowni Państwo, witamy na konferencji prasowej po meczu Dzików Warszawa z Sewertronics Sokół Łańcut, który zakończył się wynikiem 93-85. Są z nami trener Marek Łukomski oraz zawodnik Kacper Młynarski reprezentujący Sewertronics Sokół Łańcut. Panie trenerze, proszę najpierw kilka pytań, kilka zdań o meczu.
31 minut prowadziliśmy w meczu, przepraszam, dobry wieczór Państwu. 31 minut prowadziliśmy w tym meczu, przegrywamy mecz przez nie do końca jasną, bądź nie wiadomo czy dobrą, czy nie, bo to ciężko ocenić tam z boiska. Dopiero się dowiemy po czasie decyzję w ostatniej sekundzie, czy był blok, czy nie. Oczywiście sami pomogliśmy w tym wszystkim, że doprowadziliśmy do tego, bo w końcówce kilka posiadań zawaliliśmy. Natomiast no nic, no tutaj trzeba tylko, może nie, że pochwalić mój zespół, ale naprawdę czasami jest tak, że znaczy czasami mentalnie po kilku porażkach z rzędu na pewno jesteśmy troszeczkę przybici, troszeczkę, bardzo przybici i taki mecz tutaj wiedzieliśmy, że jeśli byśmy wygrali w Warszawie przed trzema meczami w domu, to na pewno by nam pomógł się odbudować głowy, zwykle po prostu głowy. No niestety nie udało się, znowu blisko, poprzedni mecz też po dogrywce przegrany i na pewno to nam no, nie ułatwia pracy dalej, natomiast no, jeszcze dużo meczów przed nami, teraz 3 mecze w domu z mocnymi zespołami, natomiast no, musimy gdzieś szukać zwycięstw, bo ten sezon, początek tego sezonu na pewno nie idzie po naszej myśli, tak więc nie wiem, jak wy to widzieliście, czy widzieliście Państwo, czy nie widzieliście, czy wy słyszeliście, co tam piszą, mówią. Ja tylko mam nadzieję, że wygrał po prostu duch sportu, a nie błąd kogoś, kogokolwiek. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie trenerze. Czy jakieś pytania z sali? Tak, dziękuję. Także Kacper, prosimy teraz ciebie.
Ciężko mi na gorąco tutaj coś mądrego z siebie powiedzieć od siebie. Znowu gracz, który nie trafił trójki przez 4 mecze, trafił dzisiaj 3, z tego jedną na dogrywkę. Ta sytuacja z Adamem, z tym blokiem, nie wiem, jak wyglądała. Z tego, co chłopaki mówią, mógł być błąd, ale to nie ma żadnego znaczenia. Ja też przestrzeliłem 2 rzuty wolne przy plus 4 na 40 sekund do końca, więc biorę na siebie tutaj, bo łatwiej być nie mogło. Problemy zespołowe mamy ze zbiórką, bo przegraliśmy zbiórkę 11, a reszta była w miarę okej. W końcu trafiliśmy też 11 trójek. Pierwszy raz powyżej 10 w tym sezonie. No dużo, dużo pecha. 2 mecze z rzędu, które powinniśmy wygrać, mogliśmy wygrać, przegraliśmy, taki jest sport. I tak naprawdę zamiast 3-2 mamy 0-5, bo w pierwszym meczu w Szczecinie też prowadziliśmy przez cały mecz.
Myślę, że z pozytywów, tak jak trener powiedział, nie jest łatwo, przy tym 0-4 nie było łatwo też tak jakby być optymistą, ale wyszliśmy tutaj, graliśmy naprawdę niezły basket przez większość meczu. Myślę, że nie byliśmy tak naprawdę dużo gorszym zespołem, bo samo to, jak ten mecz przebiegał, pokazywało. Ale mieliśmy znowu trochę pecha. Mamy 0-5, 3 mecze u siebie. Mam nadzieję, że za te 3 mecze będziemy mogli powiedzieć, że mamy 3-5. Tyle. Dziękuję.
Dziękuję. Czy jakieś pytania z sali?
Olga Przybyłowicz, Polska Agencja Prasowa, do zawodnika. Abstrahując od oceny pracy, tak, sędziów od decyzji, bo to też jest zawsze dyskusyjne, a ja na pewno nie jestem osobą, która <laughs> powinna się na ten temat wypowiadać, ale wydaje mi się, że kluczowe były te ostatnie, czy też połowa tej czwartej kwarty, bo trener mówił, żebyście grali spokojnie, tak słyszałam przynajmniej z ławki, tak, żebyście grali konsekwentnie, a wręcz przeciwnie było na boisku. Czy to się da jakoś wytłumaczyć, no tak te kilkanaście minut po meczu na gorąco?
Myślę, że
Bo tam nie było super nacisku jeszcze w tym momencie tych dzików, tak? To popełniliście kilka prostych błędów, tak, prostych strat.
tak, ale to czasami jest tak, że jedna, dwie akcje przeciwnika udane, nasze nieudane i mecz całkowicie się odwraca. Oni z dopingiem kibiców, naprawdę fajna atmosfera tutaj, z dopingiem kibiców poszli jakby za ciosem, nie trafiliśmy raz, drugi, trzeci. Tak czy siak mieliśmy swoje okazje, żeby wygrać, mimo że faktycznie czwartą kwartę graliśmy bardzo słabo. No i zaprzepaściliśmy tą szansę. No, na gorąco chyba ciężko coś więcej powiedzieć, szczerze mówiąc.
Czy da się wyczyścić głowy, tak jak trener mówił, przed tymi następnymi równie ważnymi meczami domowymi?
Wierzę w to, że tak. Pokazaliśmy sami sobie, podchodząc do tego meczu i grając przez 3,5 kwarty bardzo dobrze, że naprawdę możemy być dumni z tego, jak właśnie podeszliśmy do meczu. To było super. To tutaj naprawdę atmosfera, wszystko, wszyscy widać było, że są gotowi, bez wyjątku. I mam nadzieję, że tak samo podejdziemy do kolejnych meczów.
Dziękuję. Czy jeszcze jakieś pytania? Dobra. Także to koniec pierwszej części konferencji.
Dziękuję.